Cześć wszystkim! Z radością przedstawiamy Wam naszą najnowszą innowację, którą stworzyliśmy, ponieważ wielu z Was pytało, jak najlepiej korzystać z naszych prognoz i typów. Poznajcie kryterium Kelly'ego. To sprawdzona metoda naukowa, szeroko stosowana w świecie inwestycji, która pomoże Wam określić, jaką część swojego bankrolu warto przeznaczyć na dany typ na mecz. Nie trzeba być matematycznym geniuszem, bo nasza sztuczna inteligencja już wykonała za Was wszystkie skomplikowane obliczenia. Od teraz, przy każdej naszej prognozie, zobaczycie sugerowaną wysokość stawki opartą na kryterium Kelly'ego. Oznacza to, że przy typach wskazujemy, jakim procentem warto zagrać. Zdarzają się także przypadki, gdzie zalecamy 0%, ponieważ oczekiwany zwrot nie jest wart ryzyka. Ale jeśli mimo to wolisz grać inną strategią, decyzja należy do Ciebie. A co, jeśli wolisz być trochę bardziej ostrożny? Nie ma problemu. Zalecamy także strategię pół Kelly'ego lub ćwierć Kelly'ego, jeśli chcesz jeszcze bardziej zredukować ryzyko, jednocześnie zwiększając szanse na zysk. Możesz to zrobić łatwo. Jeśli Kelly wynosi na przykład 10%, to pół Kelly wyniesie oczywiście 5%. Musimy podkreślić, że wyniki z pierwszego tygodnia były po prostu niesamowite. Używając kryterium Kelly'ego, osiągnęliśmy spektakularne zwroty, które możecie zobaczyć na wykresie. Dzięki kryterium Kelly'ego nasz bankroll wzrósł prawie trzykrotnie, a używając pół Kelly'ego wzrósł o 179%, więc śmiało polecamy tę strategię każdemu. A co najlepsze? Nie musicie przeprowadzać skomplikowanych obliczeń. Wszystko to zrobi za Was AI. Wypróbujcie kryterium Kelly'ego z naszymi prognozami i przekonajcie się, jakie niesamowite rezultaty możecie osiągnąć. Dziękujemy, że jesteście z nami i życzymy Wam powodzenia.